Tylko w Kłobucku. Radiowa S P dwójka.
Skoczył kot na płot. Kot jest sprawcą wielu psot. Lubi prężyć się na słońcu, nim go noc przegoni w końcu. Kiedy sen cię zmoży
Większość swojego życia śpią, ale pomagają ludziom redukować stres i obniżają poziom ciśnienia tętniczego. Mają cztery łapy, długi ogon i miękką sierść. I dziś swoje święto, o kim mowa? Dziś siedemnastego lutego obchodzimy Światowy Dzień Kota.
Z okazji Święta Wszystkich Kotów klasa druga A wraz z radiem S P dwójka przygotowała audycję, w czasie której uczniowie przedstawią krótką historię tych wspaniałych zwierząt.
Światowy Dzień Kota obchodzony jest w Polsce od dwa tysiące szóstego roku. Ma on podkreślić znaczenie w życiu człowieka, przypominać o potrzebie pomocy wolno żyjącym i bezdomnym zwierzętom, a także uwrażliwić ludzi na często trudny koci los.
Szczególnie zimą pamiętajmy o tych czworonogach, nie tylko o rasowych pięknościach, ale o zwykłych dachowcach, które przed mrozem chronią się między innymi w piwnicach bloków.
My jesteśmy kotki dwa, każdy z nas dwa uszka ma. My jesteśmy kotki dwa, każdy z nas dwa uszka ma.
Czy wiesz, że kot należy do tej samej znakomitej rodziny co lew i tygrys? Przodkowie kota przywędrowali do nas z południa. Dlatego też kot bardzo lubi ciepło i często wygrzewa się na słońcu. Zimą trzeba jego legowisko ustawić blisko pieca lub kaloryfera. Jest zwierzęciem bardzo czystym i dlatego trzeba mu codziennie zmieniać kuwetę z piaskiem lub trocinami, służącą do załatwiania potrzeb fizjologicznych. Kot lubi stałe miejsca, dlatego też jego posłanie, miseczka z jedzeniem i piasek powinny być ustawione zawsze w tym samym miejscu.
Kocie futro wymaga pielęgnacji, więc co kilka dni trzeba je czesać gęstym grzebieniem lub szczotką. Koty bardzo lubią się bawić kłębkiem wełny lub piłeczką.
Dziewięćdziesiąt siedem lat temu, siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, Polskie Towarzystwo Radiotechniczne nadawało na falach eteru pierwsze słuchowisko dla dzieci pod tytułem Pan Kotek był chory Stanisława Jachowicza.
Od tego czasu dźwiękowe opowieści dla dzieci znalazły wielu wiernych słuchaczy. W bajkach nagrywanych przez Teatr Polskiego Radia brali udział najwybitniejsi polscy aktorzy, między innymi Irena Kwiatkowska, Krzysztof Kowalewski, Wiesław Michnikowski czy Marian Opania. Przypomnijmy naszym słuchaczom tę bajkę. Stanisław Jachowicz, Chory kotek. Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł kot doktor.
Jak się masz, koteczku?
Źle bardzo.
I łapkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego i dziwy mu śpiewa.
Zanadto się jadło, co gorsza nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo, gorączka, źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty, długo poleżysz w łóżeczku i nic jeść nie będziesz. Klejczek i basta, broń Boże kiełbaski, słoninki lub ciasta.
A myszki nie można?
Zapytał koteczek.
Lub z ptaszka małego choć parę udeczek?
Broń Boże, pijawki i dieta ścisła, od tego pomyślność w leczeniu zawisła.
I leżał koteczek, kiełbaski i kiszki nietknięte. Z daleka pachniały mu myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo, kotek przebrał miarę. Musi więc nieboraczek srogą ponieść karę. Tak się i z wami, dzieciaczki, stać może. Od łakomstwa strzeż was Boże.
Pozostając w temacie kuchennym, biada temu, kto zaśpi na kocie śniadanie. Piątek, świątek czy niedziela, kot musi mieć jedzenie. Wtedy, kiedy wstanie on, a nie gdy wyśpi się człowiek. W końcu człowiek jest po to, żeby opiekować się kotem, prawda?
Jak się okazuje, koty są bardzo często ogromną inspiracją dla scenarzystów i autorów książek, czy też bajek. Najczęściej występują w roli czarnych charakterów. Ich głównym zajęciem jest gonienie myszy oraz jedzenie. Niekiedy występują w roli kata, rzadziej ofiary. Czasem oglądają bajki z udziałem kotów. Żal się robi tych pokracznych stworzonek. Innym razem budzi się niechęć do nich. Przypomnijmy sobie najpopularniejsze filmy i bajki z udziałem kotów.
Czy wiecie, jak nazywał się kot, który razem z Gargamelem próbował złapać Smerfy?
Tak, ten kot to Klakier.
A ty, Miłosz, jesteś bardziej jak Bonifacy czy Filemon?
Zdecydowanie jak Filemon, który jest zwierzęciem bardzo ciekawskim i często pakuje się w różne tarapaty.
Jest bardzo żywiołowy i nigdy nie może długo usiedzieć na miejscu.
Tak dla przypomnienia, Przygody kota Filemona to była polska bajka, również dobranocka, którą bardziej znają wasi rodzice.
A co w takim razie z Garfieldem? Czy Garfield jest przedstawicielem pozytywnego wizerunku kota?
Nie powiedziałbym, wręcz przeciwnie. Garfield jest uosobieniem ludzkich cech, które zazwyczaj staramy się ukryć, takich jak chociażby brak umiaru w jedzeniu, złośliwości oraz lenistwo. Do tego Garfield jest niezwykle egoistycznym kotem. Jeśli coś dobrego robi, to tylko dlatego, że jest mu tak wygodnie. Mimo złych cech trzeba przyznać, że kot Garfield jest bohaterem wzbudzającym ogromną sympatię.
Łatwo mnie poznacie, gdy tą bajkę wspominacie. Chodziłem tam w butach, miałem lżejsze życie. O kim mowa? Oczywiście o kocie w butach. Kto jeszcze nie zna tej baśni, zachęcamy do jej przeczytania.
No dobra, najbardziej kontrowersyjny kot w internecie i na świecie, przyjazna kotka, która stała się ulubioną zabawką milionów dzieci na całym świecie.
To oczywiście słodka Hello Kitty.
Te fascynujące zwierzęta były również bohaterami wielu piosenek, czy też kołysanek.
A kotki dwa.
Pamiętajcie, niezależnie od tego, czy mamy wdrukowany obraz kota jako tego złego, czy dobrego, każdemu stworzeniu należy się szacunek. Koty w filmach są tylko wytworem czyjejś wyobraźni. W rzeczywistości wasz zwierzak może być najcudowniejszym towarzyszem, który daleko odbiega od wizerunku kota z filmu czy bajek.
Szare, burę lub pstrokate. Wszystkie koty za pan brat. Mają drogi swe i płoty, po prostu koci świat. Wszystkim kotom i kociarzom, którzy wiedzą, że dom bez kota to głupota, życzę wszystkiego najmruczastego, pyszności i wspaniałych wspólnych chwil.